Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Witam Ciebie i siebie w energii nadciągającego nowiu w Pannie. Oto ta część roku, która w większości kojarzy się ze szkołą, ze zorganizowaniem, z powrotem do tak zwanej szarej rzeczywistości. Ale czy szarej? Nów, który przed nami już w tej chwili roztacza całe swoje bogactwo energetyczne, daje nam ogromną, ogromną energię, której nie było wcześniej z nami i która w tej chwili wielu osobom po prostu zmieni życie, coś powiedzmy kolokwialnie przetrybi, dowydarzy i po prostu pomoże dopełnić. Ta energia związana jest bardzo ze znakiem Panny. Oto znak Panny, który uwielbia mieć wszystko uporządkowane, kredki zatemperowane przez cały rok i generalnie rzecz biorąc management i organizację te akurat osoby często mają nie tylko w głowie, ale i w sercu. To bardzo ważne, zwłaszcza w świecie, który dzisiaj proponuje bardzo wiele źródeł dekoncentracji, bo ta energia pomoże nam, uwaga, zebrać się w całość, krzyknąć zbiórka pod swoim imieniem i nazwiskiem i, uwaga, zrobić to, co planowaliśmy od długiego czasu. Na przykład, co przez cały sezon było nam głęboko w głowie, w sercu zasiane, ale co nie mogło się jakoś wydarzyć. I teraz, kochani, bardzo ważna informacja na temat nie tylko energii znaku Panny, ale generalnie rzecz biorąc każdego nowiu. Oto nów jest czasem, kiedy zaczynamy coś nowego. No, zdawałoby się bardzo logiczne, sama nazwa podpowiada. Ale za każdym razem, kiedy coś zaczynasz, jako człowiek posiadający możliwość spędzenia jednego czasu w jednym miejscu jednocześnie, masz możliwość to wszystko, co zaczynasz, to wszystko, co na nowo rozpoczynasz, po prostu potraktować jak ogromne, niesamowite wahadło czyszczenia tego, czego już nie chcesz. Bo tak oto możesz swój czas wydać tylko na jedną rzecz jednocześnie. Możesz albo po prostu martwić się czymś starym, albo zaprosić coś nowego, co Cię ucieszy. Te porządki, które proponuje Panna, są bardzo sprawiedliwe. Są przygotowujące na cały kolejny rok. Są dla większości zodiaków takim dokładnie czasem kalendarzowego zebrania się i zebrania wszystkich pomysłów, zebrania całej energii i stworzenia tego, co mamy w sercu. Ale ten nów Pozwoli nam zrobić to w nieco, powiedzmy, głębszej formie niż zazwyczaj. Tak oto powiem, znajdujemy się na przełomie starego i nowego roku. Chociaż nikt się fajerwerków ani śniegu nie spodziewa, to właśnie wrzesień jest tym czasem, kiedy to wedle Gladys Lobos, czyli generalnie rzecz biorąc wedle systemu stworzonego dla znawców astrologii do patrzenia na ludzkie życia, ten czas wrześniowy zmienia dokładnie nasz nie tylko numerologiczny, no powiedzmy patronat, ale po prostu zmienia, pozwala nam przejść na kolejny cykl roku. Otwiera również nasze osobiste cykle. Bardzo często jest takim momentem przed i po i uwaga, z tej energii należy bardzo skorzystać, dlatego że nowiowe przed i po może dotyczyć na przykład diety, może dotyczyć porzucania takich, powiedzmy, negatywnych nawyków i uczenia się nowych, fajnych rzeczy, które nam pomogą, ale ten nów, ten szczególny, pozwala nam spojrzeć na całe swoje życie, jak na taki obszar, który wymaga porządków i pozwala nam, popycha nas wręcz do tego, żebyśmy zdecydowali, co chcemy na pokładzie swoich kalendarzy w przyszłym roku, co wpisujemy na cały przyszły sezon w swoje życie, a co po prostu wyrzucamy, czego już nie chcemy, co nam się znudziło, czego chcemy unikać. Dlatego, że ta energia pozwala spojrzeć nie tyle krytycznie, co, uwaga, bardzo sprawiedliwie. Panny mają w sercu i w swoich ustawieniach fabrycznych, co oczywiście wymaga od księżyca takiego zachowania, gdy znajduje się w domu panny, mają w swoim sercu po prostu porządek. Porządek, ale nie tylko taki, który wyciera kurze i zmywa naczynia, ale porządek, który jest związany, uwaga, z równowagą, z balansem, z takim po prostu bardzo, bardzo sprawiedliwym wynagrodzeniem, z zebraniem owoców. Wchodzimy w czas, który prowadzi nas do takiej części roku podsumowującej. Wchodzimy w czas wraz z tym nowiem, który z racji głębszego spojrzenia prowadzi nas do podsumowania wszystkiego, co zdobyliśmy do tej pory w życiu. Pozwala nam spojrzeć na swoje osiągnięcia, na swoje porażki, na to, jaką osobą nas te wszystkie przeboje życiowe do tej pory uczyniły i pozwala nam wejść w taką retrospekcję bez oceny.
To ważne, dlatego że często takiego zasięgu sami na siebie nie mamy. Jeżeli osoby pracują ze sobą, są w tym nurcie rozwoju duchowego i osobistego i faktycznie mają doskonałą wewnętrzną obserwację, to w pewnym momencie wręcz osobiście odinstalowują sobie te nawyki patrzenia na siebie przez wewnętrznego krytyka, te nawyki spoglądania na siebie przez pryzmat swoich porażek i traum. Zasadniczo zauważają to i są w stanie się tego, czy to z pomocą specjalisty, czy też po prostu osobiście i na własną rękę pozbyć. Otóż w czasie Panny wszyscy, jak jedna świadomość, mamy możliwość w taką pozycję wejść. I uwaga, można ją utrzymać. Jeżeli uda nam się coś bardzo korzystnego dla nas, dla naszych organizmów, dla naszych psychik, przyjdzie nam to lekko, przyjdzie nam to w sposób naturalny, tak jak przyjdzie nam teraz spojrzenie na całe swoje życie, podsumowanie swoich owoców, swoich efektów, spojrzenie, czy mamy w sobie, czy zawieramy w sobie, czy wpisaliśmy w siebie to, co chcemy z tego życia zawierać, po co tu przyszliśmy, czy też nie, czy czegoś brakuje. No więc jeżeli wejdziemy na taki poziom rozpoznania ze sobą, w znaku Panny bardzo skrupulatnie przyjrzymy się wszystkim słupkom, wszystkim tabelkom i uwaga, podejmiemy dobre dla siebie wnioski, dobre dla siebie zmiany. Ta energia trzyma nas poza zasięgiem dewastującego autocynizmu, jeżeli komuś to dolega, albo takiej gorzkiej satyry, która każe Ci na przykład wewnętrznie komentować w stronę porażki to, co sobie do siebie myślisz. Podczas tych aspektów planetarnych, które są przed nami, to działanie zostanie po prostu zniwelowane, totalnie zwiane wiatrem z nad naszych głów, a więc możemy z niego skorzystać. Na zajęciach dowiecie się, jak pracować generalnie rzecz biorąc z wartościami znaku Panny. Będzie sporo o zodiakalnych pannach i o tym, w jaki sposób takie osoby również po prostu dochodzą do swojego szczęścia, czego uczą, jakie są ich lekcje, które niosą ludziom. Jest to dosyć ważne również, nie tylko ze względu na to, że wszystkie panny, które będą nas słuchać, dowiedzą się o sobie więcej, ale pamiętajcie o tym, że każdy z nas zawiera zakresy każdego zodiaku. Chyba że na przykład bardzo nie lubisz listopadów i stać Cię na to, żeby hibernować na czas skorpiona. No, jeżeli tego nie robisz, to zawierasz w sobie i stycznie, i listopady, i wrześnie, i wszystko pomiędzy. I w związku z tym przez 1/12 Twojego życia dokładnie z tym zakresem również potrzebujesz się zsynchronizować. Potrzebujesz znać ten wpływ.
Pływ, który patronuje Pannie, to pływ, który pomaga się zorganizować, ale nie na zasadzie kary, nie na zasadzie nagrody, na zasadzie intensywności, na zasadzie skrupulatności, na zasadzie sumienności. Znajdujemy się w tej chwili czasoprzestrzennie w takim punkcie świata, w którym tak jak niegdyś człowieka oczywiście wyzyskiwano na wszelkie sposoby i odbierano wszelką sekundę witalności na jakieś, powiedzmy, prace czy też wymysły systemu, tak teraz jest bardzo duże parcie na to, żeby człowiek, uwaga, nie robił nic i żeby mógł nie robić nic. I teraz, jeżeli jest w Tobie głośny ten pierwiastek Panny, to jest oczywiste, że jesteś w bezpieczeństwie od tego i że się temu nie poddasz, jak się dobrze z tym pierwiastkiem połączysz. Natomiast, uwaga, tutaj taki uśmiech do wszystkich osób, które doświadczają takiej cechy jak lenistwo, które doświadczają takiej, no powiedzmy, emocjonalnej zupy, która również doprowadza w efekcie do tego, że nie mogą się zebrać i skoncentrować. I oczywiście zapraszam osoby, które po prostu pogubiły swoje ścieżki do robienia rzeczy. Bo o tym jest energia znaku Panny, o tym, żeby zdobywać. To jest taki kolekcjoner zodiakalny, można powiedzieć, taka bardzo porządnicka energia i taka, która pozwala cieszyć się sukcesem, która uczy, jak do sukcesu się dochodzi malutkimi kroczkami, jak się robi inwazję malutkimi łyżeczkami. To jest taka energia ziarnko do ziarnka. I z racji tego, że my w swoim życiu zasiewamy różne rzeczy, zbieramy różne rzeczy, jak wiadomo, po owocach ich poznacie, tak należy się dokładnie w znaku Panny nauczyć, co zasiewać, a co sobie odpuścić i co po prostu zakopać w ziemi, pocięte na kawałki, ażeby na pewno, na pewno się nie odrodziło z nowym sezonem. Kochani, wielkie porządki, Nów w znaku Panny. Zapraszam na część oczywiście wykładową, lekcyjną, która jest alchemicznym zrozumieniem i przybliża Wam zarówno to, co można w magii robić w danym okresie, jak i to, co aniołowie teraz mają do przekazania ludziom, co płynie. No i oczywiście przygotowanie do nowiu rytualnego. Uwaga! Każdy rytuał, który razem prowadzimy, jest żywą, aktywną magią. Nawet jeżeli tematy są w tej chwili bardzo ściśle skoncentrowane wokół porządku, organizacji, na przykład również i biznesu, przekuwania swoich wysiłków w sukces, tak nie znaczy to, że nie można na ołtarzu położyć innych intencji, bo można wszystko. Niech Was oczywiście nie ograniczają tutaj żadne wahania. Każda taka szansa, kiedy się razem spotykamy w działaniu, otwiera przestrzeń cudu. Otwiera taką możliwość, taką szansę, w której rzeczy stają się, dzieją się na naszych oczach. Jesteśmy aktywnymi świadkami cudu. Dzieją się, ponieważ puszczamy słowem w ruch bądź intencją w ruch określony pływ energii. Więc mówiąc bardzo prosto i do wszystkich, jeżeli potrzebujecie coś wydarzyć przy pomocy magii, to jest to bardzo dobry pomysł, żeby to wpisać na listę i po prostu wziąć udział w spotkaniu. Jeżeli chcecie mieć taką 100-procentową pewność, która Wam pozwoli również odczuć, co robicie, miejcie przy sobie świecę i miejcie przy sobie, uwaga, owoc, który następnie po naszym webinarze postanowicie zjeść. To ważne. Świeca oczywiście nie musi być w taki sposób zamocowana, natomiast dowiecie się, jak to z tymi owocami i co takiego w swoim życiu można zrobić już teraz, żeby to, co po sobie zostawimy, było dobrem dla świata aż po prostu krańce czasu. Kochani, zaplanujmy życie i dobry czas na wpisanie w kalendarze tego, co chcemy. Po prostu dobry również czas na uziemienie, ale nie na zasadzie takiego karnego jeżyka, na którym trzeba posiedzieć, bo się latało za dużo, tylko uziemienie, które mówi bardzo dosłownie o takim zbazowaniu, ugruntowaniu, uspokojeniu się, zasadzeniu korzeni i o spokoju, że będzie dobrze, bo to Ty o tym decydujesz i nikt inny. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Widzimy się już 7 września. No i oczywiście, jeżeli tylko masz ochotę i możliwość, dołącz. Jeżeli nie masz materii, napisz na webinar@akademiaducha.pl, a wcześniej wpisz sobie wymiana Akademia Ducha w wyszukiwarkę dowolną i zobacz, na co możemy się wymienić, jeżeli chcesz skorzystać z tego, co Akademia Ducha robi. My pracujemy dla Ciebie swoim czasem, a więc jaki czas, w jakiej jakości Ty proponujesz nam wymienić na to, co akurat chcesz otrzymać. To jest bardzo fair. Kochani, Panna uczy wymiany energetycznej, będzie o tym bardzo wiele i możecie się ucieszyć, bo będzie trochę takich prostych czarów finansowych. Jak to Panna lubi konkrety, no więc będą.
Kochani, spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. No i oczywiście ja Was pozdrawiam, wysyłam swoje błogosławieństwa, czuję Was zawsze, jak jesteście, wiem, kto jest i przede wszystkim jest to rodzaj takiej misji, którą razem możemy dla świata wykonywać, niezależnie gdzie jesteśmy. Tam, gdzie jest wykonywany rytuał, tam, gdzie pali się świeca, tam, gdzie istoty anielskie łączą się z istotami ludzkimi, by działać w imię tego, co jest dobrem Boga, tam dzieje się najprawdziwsza magia. I wszędzie tam, gdzie jesteś, czy robisz ten rytuał w garażu na drugiej zmianie, czy robisz ten rytuał u siebie w łóżku, czy w wannie, czy robisz ten rytuał u kogoś kątem albo w Airbnb, wszędzie tam, gdzie ta magia może rozkwitnąć, tworzy się najpiękniejszy możliwy w danym czasie portal energetyczny, który po prostu daje możliwość chociażby modlitwą z ziemi przelecieć jak najwyżej, gdzie zostaną usłyszane, a wszelkim informacjom od Boga po prostu jeszcze raz być w połączeniu z tym, co po prostu dzieje się na ziemi. Dlatego, że takie działanie i takie spotkania czyszczą energię z całego zgiełku, hałasu i tego, co zazwyczaj nie pozwala człowiekowi być w jedności. Dlatego też spotkajmy się i przesuńmy ten świat do przodu w kierunku najlepszym, czyli zgodnym z dobrem. Kochani, niech dobro, to jest nasze zadanie. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Do zobaczenia.